Chciałabym osobiście przedstawić ci mężczyznę, którego poślubiłaś. Part jeden. Mój genetyczny ojciec był oprawcą z piekła rodem. Zawsze nazywałam go stereotypem disneyowskiego taty, ponieważ publicznie przedstawiał się jako niesamowita osoba, a potem zamieniał się w potwora, gdy tylko znaleźliśmy się za zamkniętymi drzwiami. Od czasu do czasu pokazywał swoje prawdziwe oblicze, poniżając moją matkę przy rodzinie lub kładąc na mnie ręce publicznie, jednak przez całe moje dzieciństwo i podczas piekła rozwodu nikt nie wierzył w to, co stało się z moją matką i mną, ponieważ nikt nigdy tego nie widział. Nie pomaga również to, że był mistrzem narcyzmu i wiedział, jak manipulować systemem. Jeśli z nim mieszkałeś, istniała bardzo ścisła linia, której musiałeś przestrzegać, w przeciwnym razie byłeś ostrzeżony, zagrożony, śledzony, zmuszony do życia w absolutnym strachu, ponieważ nie tylko cię skrzywdził, ale sprawił, że inni uwierzyli, że jesteś szalony, aby ich odepchnąć, pozostawiając cię bez nikogo, do kogo mógłbyś się zwrócić. Czasami sprawiał, że bali się ciebie, a jeśli byli dziećmi, sprawiał, że bali się jego, a potem zachowywał się zdezorientowany, gdy dzieci już nie przychodziły. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile razy celowo krzyczał przed moimi przyjaciółmi, aby wypędzić ich z domu, albo okłamywał rodzinę na temat mojej matki i mnie, aby albo z nami nie rozmawiali, albo osądzali nas za rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły. Pamiętam, że jeśli płakałam, byłam dramatycznym dzieckiem. Jeśli się złościłam, byłam manipulującą małą jędzą z problemami ze złością. Nigdy nie mogliśmy mieć racji i nigdy nie wolno nam było mówić o tym, co nam się przydarzyło. Jeśli nie byliśmy idealną rodziną z białym płotkiem, nie było to dla niego wystarczająco dobre i poprawiał to. Groził nawet, że rzuci się na moją matkę i patrzył, jak się rozbieram przez wycięcie w drzwiach mojej sypialni. Ponadto zdradzał moją matkę z co najmniej pięcioma różnymi kobietami. Czasami chciałam, żeby mnie po prostu pobił lub zranił, po prostu coś, cokolwiek, czego mogłabym użyć jako dowodu, by złapać go za znęcanie się i zaniedbywanie. Jednak mimo że atakował nas na wiele sposobów, nigdy nie zostawiał śladów, więc nigdy nie było niczego, co można by nie pokazać lub udowodnić.